Dzień dobry kochani. Dziś chciałam Wam pokazać taki mały problemik mi się tutaj stał i postanowiłam go rozwiązać właśnie teraz o tej porze roku, na przedwiośniu. Ten problemik, on nie jest jakiś wielki, ale dosyć często się zdarza. To jest goździk. Taki goździk okrywowy, który sobie kwitnie ładnie. Ale zobaczcie, między tym goździkiem jest bardzo dużo trawy. I on tutaj już tak od lat funkcjonuje z tą trawą. Ja tą trawę wyrywam, ale to nic nie daje. Ona sobie po prostu odrasta. I dziś postanowiłam rozwiązać ten problem totalnie, że tak powiem, czyli wyciągnąć z ziemi całą roślinkę, oczyścić ją z tych traw, wsadzić ponownie, podzielić przy okazji, bo ona jest taka spora. Ta kępka ma gdzieś 25 cm na 15, może ona jest taka troszeczkę podłużna. I zobaczymy, co nam się z tym będzie działo. Kępka jest z ziemi wyciągnięta, jak widzicie. Tak wygląda. Tutaj mamy oczyszczone stanowisko już, ponieważ część tej kępy przez takie rozmnażanie z podziału znajdzie się tu z powrotem. Natomiast inne części rozsadzę gdzie indziej. Kępka wygląda tak, a więc widzicie, że tej trawy jest prawie tyle samo, co tego goździka. I biorę się do oczyszczania i podziału. Większość udało mi się ładnie rozdzielić. Mam 8 takich części, które są, zobaczcie, czyste i z tej trawy oczyszczone. Trawy okazało się całkiem sporo. Tutaj jest ta trawa, którą też można gdzieś tam zagospodarować, gdzie nam trawy brakuje. Natomiast tutaj mam taką część, która nie chce się w żaden sposób rozdzielić z trawy, ale ja mam już sposób na taki problem, a mianowicie w ogóle generalnie staram się rośliny przed posadzeniem włożyć do wody. Wody nie takiej bardzo zimnej, tylko takiej w temperaturze pokojowej i one jak postoją 2-3 godziny, to łatwo się dają rozdzielić wtedy z tego. I te również sobie posadzę, dlatego że one jak będą miały mokre korzonki i nawilżone, to łatwiej się przyjmują. No a to będę musiała w osobnym kontenerku sobie namoczyć, żeby to po prostu rozdzielić, bo to jest tak splątane są te korzenie, że to nie jest łatwe, a posadzenie takiej kępy niedokładnie oczyszczonej spowoduje, że z powrotem będzie to samo, ten sam problem, prawda? Także ja mam taki patent, jak gdyby na to, żeby oczyszczać takie kępy. Większość tych kęp, które tutaj mam w szpalerze, W tujach nie ma tego problemu z większością. One się ładnie mają, nic tu im się nie dzieje. Jeżeli coś wyrasta, o tak jak tutaj, to pod spodem, no to ja wtedy mogę to łatwo jak gdyby usunąć. Natomiast jeżeli już trawa przerasta, no to to już jest taki problem, że trzeba się nim zająć totalnie. I taką właśnie tutaj prackę mam na teraz. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaczki.